Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy w Pińczowie przed zakładami Gomar, przed słynnymi pińczowskimi zakładami przetwórstwa owocowego i warzywnego. I generalnie, proszę Państwa, tutaj w Pińczowie dzisiaj bardzo ciekawy poranek związany z rolnictwem i związany z przejściem produktów rolnych na nasze stoły. Ciekawy, dlatego że rozmawiałem dzisiaj z producentami i ze sprzedawcami generalnie z branży przetwórstwa rolnego i rolnej z bardzo różnych segmentów. Najpierw rozmowa z producentami, z maleńkimi firmami rodzinnymi, które przede wszystkim zajmują się przetwórstwem, produkcją wędlin, w głównej mierze tradycyjnych, bardzo niewielkie, małe, rodzinne firmy. Później była rozmowa ze sprzedawcami i producentami roślin i warzyw oraz owoców na targowisku tutaj lokalnym w Pińczowie, a w tej chwili jesteśmy w zakładach, polskich zakładach, bo to są zakłady, które w 100% stanowią polską własność, zakłady, które były kiedyś agrosem Pińczów, później zostały sprzedane w latach 90. i obecnie rozwijają się nadal jako firma Gomar. I proszę Państwa, jakie są konkluzje z tych dzisiejszych rozmów? Otóż przede wszystkim zapotrzebowanie jest jedno. Nie mam żadnych wątpliwości, że potrzebna jest większa promocja polskich produktów i zwiększenie dostępności polskich produktów dla potencjalnych naszych kupujących. Co to znaczy? Otóż przede wszystkim, i te słowa kieruję do wszystkich moich rodaków, do wszystkich konsumentów. Szanowni Państwo, apeluję o to, aby starać się w jak największym stopniu kupować produkty polskie. Dzisiaj akurat mówimy o branży spożywczej, bo mówimy dzisiaj o produktach spożywczych, mówimy dzisiaj o tym, co produkują przede wszystkim nasi rolnicy. Ale ten apel jest generalny. Starać się kupować produkty, które zostały wyprodukowane w naszym kraju. W jaki sposób rozpoznać? No po pierwsze, czasem łatwo rozpoznać, bo jest nalepka produkt polski, ale zawsze jest w tej chwili na każdym produkcie umieszczony kod kreskowy. Ten kod kreskowy, jeżeli ma początek 590, powtarzam jeszcze raz, jeżeli ten kod kreskowy, cyfry na tym kodzie mają początek 590, czyli 590, to oznacza, że produkt został wyprodukowany w Polsce i rzeczywiście można wtedy taki produkt spokojnie kupić jako właśnie produkt polski. I prosiłbym, żeby w czasie swoich zakupów, kiedy Państwo dokonujecie wyboru produktów w sklepie, w markecie czy też na ryneczkach, sprawdzać, jakie cyferki są na tym kodzie cyfrowym na samym początku, tym tak zwanym kodzie paskowym, jakie są na samym początku. Powtarzam, 590, 590 oznacza, że produkt został wyprodukowany w Polsce.
Ale teraz, proszę Państwa, druga rzecz i tutaj z kolei już apel rolników, apel producentów i przetwórców, bo w każdym miejscu, gdzie dzisiaj byłem, te same słowa padały. Otóż rzecz polega na tym, żeby te produkty nasze, przede wszystkim te produkty lokalne, były bardziej dostępne na swoim rynku, czyli na rynku lokalnym. Czyli przede wszystkim, żeby były dostępne gdzie? No proszę Państwa, w tych dużych sieciach handlowych, czyli w supermarketach, w hipermarketach, których dzisiaj w naszych miastach i miasteczkach jest bardzo dużo, żeby te produkty lokalne, które z reguły są wytworzone w sposób tradycyjny, które z reguły mają doskonały smak, które z reguły są bardzo wysokiej jakości, które z reguły, nawet bym zaryzykował, są najlepszej w ogóle jakości, jaką można sobie wyobrazić, żeby one były w tych marketach dostępne. Otóż, proszę Państwa, jestem zwolennikiem wprowadzenia regulacji, która będzie zobowiązywała wielkie sieci handlowe do tego, aby zawsze określony procent produktów, które są oferowane klientom, mówię o produktach spożywczych, były to produkty z rynku lokalnego, były to produkty wyprodukowane przez lokalnych producentów i żeby na paragonie było oznaczone, które z zakupionych przez klienta produktów są produktami wyprodukowanymi w Polsce. Oczywiście ja wiem o tym, że jeżeli chodzi o to oznaczenie na paragonach, to jest dłuższy proces i dlatego oczywiście, żeby wszyscy sprzedający zdołali się do tego dostosować, potrzebnych jest kilka lat i ja mam tego świadomość, że tutaj ten okres jest przejściowy potrzebny, ale uważam, że z dbałości o interes polskich producentów i z dbałości o interes naszego państwa, ale także z dbałości o naszych konsumentów, bo my doskonale wiemy, że na przykład nasze polskie produkty żywnościowe z reguły są bardzo wysokiej jakości, a więc również z reguły jest to żywność zdrowa, a w każdym razie zdrowsza niż inna. To także i dla nich to oznaczenie, czy produkt jest polski, czy nie polski, jest bardzo ważne i powinno się ono znaleźć i na produkcie w sposób wyraźny. Powtarzam, kod kreskowy jest już dzisiaj 590, ale powinno się też znaleźć na paragonie, żeby każdy klient wiedział, jaką kwotę zapłacił, kupując zakupy za produkty, które są produktami naszymi, rodzimymi, polskimi, po prostu jako informacja dla nas wszystkich, dla konsumentów. Także proszę Państwa, jeszcze raz proszę, kupujmy produkty polskie. Polskie produkty są bardzo wysokiej jakości. Nasi rolnicy produkują świetną żywność, zbierają plony, nasi rolnicy zapewniają nam bezpieczeństwo żywnościowe. Trzeba wspierać w związku z tym polskich rolników. Proszę o kupowanie polskiej żywności i proszę o kupowanie polskich produktów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.